Gustas y no te imaginas cuánto, cuánto. Sí, me gustas.
Witajcie moi kochani, witajcie, witajcie, witajcie. Buziolce, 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 witam Was moi kochani w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj nagrywam dla Was, tak wiem, widzicie zdjęcie Adriena i Marinette z Miraculum, bo stwierdziłam, że będziemy nagrywać ich historię na Wattpadzie. Tak wiem, że kompletnie tego nie planowaliśmy i jest to pomysł, można powiedzieć, troszeczkę z dupy wzięty, w sensie z dupy wzięty. No sama go wymyśliłam, bo stwierdziłam, że I'm obsessed, w sensie jakby tęsknię za Wami, a odcinki z Klubu Romantyki wszystkie nagrałam, jakby i dość szybko to poszło. Oczywiście można byłoby zacząć nową historię, albo historię, której nie nagrywam, no ale na razie o tym nie myślę. Czekam do aktualizacji, chociaż cały czas mam w głowie coś dziwnego związanego z Drakulą, aby ją cofnąć. I cały czas chcę to zrobić i nie chcę tego zrobić. To jest, wiecie, takie dziwne troszeczkę, ale kocham Was. No i będziemy nagrywać historię. Zaraz zobaczycie, jak to wygląda. Mam nadzieję, że Wam się taki content z Wattpada spodoba. Kiedyś już go mieliśmy na kanale. No taki powrót do czegoś starego. Robiłam kiedyś historię Lucyfer i ja, robiłam kiedyś historię właśnie o Lexi i Marcinie, moją historię o Wiki i Lucku, którą zaczęłam, kontynuowałam i przestałam kontynuować i no i dawno to było. No i teraz będziemy robić kolejną, chyba że będziecie chcieli, to mogę jeszcze kiedyś wrócić do czytania mojej historii o Wiki i Lucku. Także będzie historia o Adrienie i Marinette. Więc mamy naszą super książkę Zagubieni w uczuciach, Miraculum, Wattpad, no i tak dalej. Let's go. W sumie to stresowałam się lekko przy tym odcinkiem, a jak już zaczęłam nagrywać, to kompletnie się nie stresuję. Nie wiem, mi po prostu jest dobrze, jak ja do Was gadam. Ja naprawdę nie mogę długo żyć bez nagrywania. Ja naprawdę praktycznie na obecny moment nagrywam już od jakichś ponad 3 lat. Nie mam, w sensie no mam takie korzyści, że mnie oglądacie i tak dalej, piszcie komentarze, ale mówię o korzyściach materialnych, no to jak na razie w ogóle nie zarabiam z YouTube'a i nie jest to moim nadrzędnym celem, jakby hobby i tak dalej, no to mi to przynosi, ja to robię, wiecie, sama z siebie radość mi to przynosi samo to gadanie do Was, więc I'm happy. Zagubieni w uczuciach Miraculum. Historia jest w trakcie, chociaż ostatnia część była edytowana z tego co widzę, środa 3 czerwca 2020, więc ponad 3 lata temu, więc nie spodziewajmy się, że nowe części wyjdą, aczkolwiek kto wie, ja moją historię jedną wznowiłam chyba po roku, więc jakby i można, a może niektórzy nawet po 3 latach albo 5. No dobrze. Marinette, córka bogatych właścicieli kilkunastu cukierni w Paryżu, czyli troszkę inaczej niż w oryginalnym Miraculum, bo wtedy chyba była, w sensie no Marinette jakby jest córką tego piekarzy takich największych w Paryżu, ale oni mają jedną piekarnię, chociaż <clears throat> może i mają kilka, ale mają, to jest rodzina Dupain-Cheng, jak oni się tam nazywają Dupain-Cheng, i mają croissanty w swojej piekarni Dupain-Chengów. Okej, jest córka bogatych właścicieli kilku cukierni w Paryżu, jest bardzo popularna, jest bardzo popularna. W prawdziwym Miraculum Marinette nie jest aż taka popularna, bynajmniej na początku historii, no to raczej taka, wiecie, jestem Marinette, zwyczajna dziewczyna ze zwyczajnym życiem, ale skrywam sobie coś, o czym nie wie nikt. To moja tajemnica. Mam super dar, gaśnie zły czar, tak działa moc Miraculum.
Mam super dara w sercu żal, dodaje mi sił miłości duch. Dobra, rozkręciłam się jak zwykle. Whatever. No, ona jest taką zwyczajną dziewczyną, która skrywa sekret. Tak wiem, może was to dziwić, ale ja jestem osobą, która na przykład lubi My Little Pony, lubi Miraculum, no ogólnie bajki dla dzieci, równocześnie Króla Lwa oraz Piękną i Bestię dla dorosłych. No, na przykład też Chłopi ci, co ostatnio wyszli w 2023, też mi się bardzo podobali, więc mam gust oglądania totalnie dziwny, też na przykład 19+ szkoła, prawda? Logiki w tym nie ma żadnej, no i jeszcze bardzo lubię Klub Romantyki i rysować, więc jakby to się nie połapiecie. Dobra, kontynuujemy. Jej najlepszym przyjacielem jest Adrien, skromny, ale również bogaty chłopak, który traktuje Marinette inaczej już nie jak przyjaciółkę. A w oryginalnej wersji Miraculum, jeśli kogoś to interesuje, to Marinette się pierwsza zakochała w Adrienie, a on się zakochał w Ladybug, czyli w Biedronce. Okej, hashtagi Adrien, Adrienette, Agrest, Adrien Agrest, okej, Alia, Betrayal, Betrayal, dobra, nieważne. Boy, okej, boy, Chloe, ciekawe, hashtag ciekawe. A no w sumie ja kiedyś zrobiłam, jak w mojej historii na Wattpadzie, ja zrobiłam kiedyś hashtag podryw, więc jakby też poziom cringe'u wysoki. Jakby coś czytam tą historię pierwszy raz, więc nawet nie znam, czytałam tylko ten, wiecie, wstęp. Couple dla dorosłych, przepraszam, erotyka, gear, historia, love, Luca, Lucanette, Marinette, miłość, miłość, Miraculous, Miraculous Ladybird, Miraculum, Romance, Romance, Romance Story and zdrada. Ok, let's go. Część pierwsza. Szukamy części pierwszej. Zobacz, wszystko część pierwsza. Okej, Marinette, czyli teraz widzę, że autor używa tutaj metod, których ja używam właśnie w mojej oryginalnej autor lub autorka historii, że zawsze nie pisałam POV, czyli z perspektywy danej osoby, tylko pisałam właśnie na przykład wiki, że po prostu samo imię i dalej co ta osoba sobie myśli, więc tutaj propsy, propsy, tutaj my stylish, prawda? Wstałam około 6 rano, tak jak zwykle rozejrzałam się po moim wielkim pokoju. Wielkim pokoju, okej, dobra. Po chwili wstałam i ruszyłam w stronę mojej łazienki. Weszłam pod prysznic, zimna woda oczyszczała moje ciało. Ale mi się przyjemnie coś czyta, ja lubię czytać, nie? Na wczorajszej imprezie dużo się działo. Poszłam do łóżka, może z trzema. <gasps> Może z trzema. Boże, co to jest za historia w oryginalnym Miraculum Marinette i Adrien? Oni mają, wiecie, ze 14 lat, więc tak, no, taka kontrowersyjna, ale załóżmy, że ta Marinette jest starsza niż tamta oryginalna, ale zaczyna się nieźle. Ja dopiero zaczęłam czytać, a tutaj, kurde, w drugim już ten, to poszłam do łóżka z szamaniem. Albo czterema, już nie pamiętam. O Boże, nagle ból głowy dał o sobie znać. Zdecydowanie przesadziłam z alkoholem, pomyślałam. Nagle zadzwoniła Alia. Hej, kurwa. Siema, szmato, jak tam po imprezie? Ja pierniczę. Kto w ogóle pisze takie rzeczy? W sensie nie, że ja hejtuję, ale to nawet ja na... No dobra, no ja nie mówię, że mi się nie zdarza, bo jak pisałam moją historię o Wiki i Lucku, na przykład, nie wiem, czy już doszliśmy do takiej mocnej sceny, ale jakieś tam sceny już były.
Nie wiem, jak Mimi wyzywa Wiki, bo wiecie, jest zazdrosna u Lucka, to odwal się od niego, ty szmato i w ogóle, ty kurwo, ty, nie? Ale no nie tak od razu w pierwszym zdaniu, trzeba jakieś, wiecie, no troszkę tutaj w pierwszym rozdziale ja tak jeszcze nie waliłam takimi mocnymi tekstami, aczkolwiek no cringe był czasami. Wiesz, jak mnie głowa napierdala, ja nawet nie pamiętam, co robiłam. A to pozwól, żeby ci wszystko przypomnę. Byłaś jebana w cztery dupy. No tyle to wiem, przerwałam. O, pozwól mi dokończyć, Alia. W połowie imprezy poszłaś na górę z jakimś brunetem, również jebanym jak stodoła. O Boże, potem widziałam, co jak się przeliłaś z dwoma innymi, a dalej już nie pamiętam. O Boże, Jezus Maria. Ja zawsze z alter ego się identyfikuję z Wiki Walker, nie?
Wiki Walker.
W ogóle do ludzi. Ja nie zapomniałam o klubie romantyki i ja widzę, co wy robicie, okej? I ja na to nie pozwalam. Ludzie na grupach piszą, że Wiki, kurde, najbardziej puszczalska dziewczyna w klubie romantyki. Proszę nie mówić absolutnie takich rzeczy. Sobie hejtujcie kogoś innego. Zostawcie Wiki w spokoju. Ja uwielbiam Wiki, to jest moja ulubiona MC i ludzie, kto moja ulubiona ciężka romans, ja mam obsesję. Nie hejtujcie jej, kocham. No ja wiem, że ja się wściekam, ale po prostu... No dlaczego wy mówicie, że Wiki jest jakaś puszczalska? Okej, rozumiem, mogła się tam romansować, ale akurat moja Wiki była wierna tylko Luckowi i w ogóle się tak nie zachowała. Ona wręcz się bała płci przeciwnej z innej strony, wręcz unikała, prawda? Ona tylko... Lucy, gdzie jesteś? Myślałam... No tak, no ale ona to... Moja Wiki była specyficzna, więc rozumiem, że czyjaś Wiki mogła być inna. Tak chciałam tylko zakomunikować. Okej, dobra, z innymi, a dalej już nie pamiętam. Myślałam, że coś gorszego, coś gorszego, o matko, a co ty myślałaś? W tym momencie się rozłączyłam i spojrzałam na zegarek. Była 7:30, zaczęłam się malować i ubierać. To ile z nią gadałaś? Obudziłaś się o 6:00? To ty z nią półtorej godziny gadałaś? Wyszłam z domu 7:55. A w 15 minut się ubrałaś, pomalowałaś. No niech będzie. Przed domem zobaczyłam Adriena. Adrian. Postanowiłam pójść pod dom Marinette. Wczoraj byłem w niebie, jej malinowe usta tak namiętnie dotykały moich, łącząc je w długich pocałunkach, a ona nie pamięta. Szmata się schylała. Przepraszam, no przepraszam. Nie wyzywam Marinette, ja ją lubię, ale autor mnie zaraził tym niedelikatnym językiem, prawda? Jakby tutaj proszę mnie nie winić. Je w długich pocałunkach. Pożądałem jej jak nigdy. Jej gładka skóra, soczyste piersi. Boże, ja przepraszam, ja dawno nie czytałam takich, wiecie, stricte romansowych scen para łóżkowych na głos, więc w sensie, no czytałam scenę z Wiki i z Luckiem, tą, no powiedzmy tam łóżkową, ale to było de facto prawie miesiąc temu, a inne sceny to jakby, no pomijmy. Jak sobie przypomnę, to od razu przechodzą mnie dreszcze. Już od dawna wiedziałam, że czuję do niej coś więcej niż tylko przyjaźń. Chciałbym się budzić przy niej co ranek, obejmować ją i smakować jej ust. Mam nadzieję, że wczorajszy wieczór coś zmieni w naszej znajomości, że w końcu mnie zauważy i zacznie traktować jak kogoś więcej niż tylko słabego Adriana, jej przyjaciela od przedszkola. Aha, widzicie, w tej wersji Adrien i Marinette się znają od przedszkola. Wiem, że Marinette już wielokrotnie chodziła z różnymi mężczyznami do łóżka. Szczerze, to był mój pierwszy raz. O Boże, jeszcze najgorzej. To ona nie wie, ale dlaczego wy z Marinette zrobiliście taką, no taką, kurde, prosto. Kojarzy mi się to z jedną osobą z mojego prywatnego, normalnego życia, która też tak, znaczy ja nie będę tutaj, wiecie, dokładnie mówić, o kogo chodzi, ani nic. Ja tutaj nie chcę mieć pozwu, prawda, nie chcę mieć pozwu, ale ogólnie jedna osoba z mojego prywatnego otoczenia, nie będę mówić kompletnie nic, tylko tak powiem o samej sytuacji. Krótko mówiąc, też się tak zachowuje, że no nie ma problemu ze zmienianiem szybko chłopaków. Może nie aż do tego stopnia, że chodzi z nimi za przeproszeniem, no ale po prostu zmienia chłopaków jak rękawiczki i tak troszkę nie za fajnie. No i no to nie jest okej. W sensie, no jakby niech każdy robi co chce, bez spiny, ale jakby niekoniecznie ja tak definiuję związki, ja jakby trochę inaczej to widzę. Wiem, że Maria... Okej, dobra. Szczerze to był mój... I bardzo się cieszę, że zrobiłam to z nią. Wierzę, że to poczuła do mnie to samo i zostaniemy szczęśliwą parą. Nagle Marinette wyszła z budynku, przez co zwróciłam uwagę, to malinka zrobiona przeze mnie, lecz obok niej było kilka innych. Zdziwiłem się. Ten się zdziwił. O, Marinette, ktoś jeszcze? Ktoś jeszcze był. Przywitałem ją długim przytulasem, powiedziałem: hej księżniczko, czego znowu? <laughs> Jezus Maria, jak ona jest chamska, no co jest? Co ty taka oziębła? Mi tak wczoraj było dobrze i chciałbym więcej, szepnął namiętnie, przygryzając płatek jej ucha. Lecz ona w jednej chwili mnie odepchnęła, poczułem uderzenie w policzek. Duch Japana, co jest agresja? Ja nic nie pamiętam, co wczoraj robiłam. Jeśli do czegoś między nami mi doszło, to kurwa sorry, jeśli pomyślałeś, że coś z tego będzie. Co? Co? Marinette? Ja jej nie poznaję. Poczułam nagle ukłucie w sercu, więc to wszystko przez alkohol. Wymusiłam uśmiech na twarzy. Przecież wiesz, wiem, że jesteś najebana, dlatego próbuję wciskać ci taki kit. Wymusiłam śmiech. Serio? Się na to nabrałaś? <laughs> No, powiem, że przez chwilę ci uwierzyłam, cwelu. A Adrian mówił na poważnie, tylko teraz udaje, żartował. O Boże, lecz szkoda, że dalej jesteś prawiczkiem. Uniosła mój podbródek palcem, po chwili uruszyła w stronę szkoły. Marinette. Kurwa, ale mnie ten agresyw straszył. Ja i on? Od razu mam odruch wymiotny. <laughs> O matko święta. Ona się brzydzi Adriana. Ja nie mogę tego wyobrazić. Chyba jakiś równoległy świat. Przecież on jest straszną ciotą. O Boże. Nie gustuję w takich mężczyznach, nawet na zwykły seks. Adrian jest dla mnie tylko wyłącznie przyjacielem, który zawsze wspierał mnie w najgorszych chwilach i choć się zmieniłam, to on mnie akceptuje i nie chce się na mnie wymuszać zmian. Był przy mnie, jak zmarła moja najukochańsza babcia, tylko on wie, jak przeżyłam jej stratę i choć nie jestem dla niego zbyt miła, to nie chcę to stracić, bo jest jedną z najbliższych mi osób. Może Marinette w tej historii po prostu dla wszystkich jest niezbyt miła, nawet jak kogoś lubi, to ona po prostu taka jest, rozumiecie? Ona po prostu taka jest. Hej, hej ludziska, to mój pierwszy rozdział i w ogóle pierwsza książka. Mam nadzieję, że przyjmiecie jego dobrze. Za błędy z góry przepraszam. Okej, dobra. Bardzo się zdziwiłam, nie spodziewałam się czegoś takiego rozdziału mocnego, że Porównując do prawdziwego Miraculum, nie spodziewałam się, że tak się będą zachowywać Adrien i Marinette. I wiecie, to jest takie ciekawe, czytać ich postacie z innej perspektywy. Okej, dziękuję Wam za ten odcinek. Mam nadzieję, że dobrze przyjmiecie tę nową serię, bo w sumie to ma 18 części, więc prawdopodobnie będzie 18 rozdziałów, każdy rozdział w innej części. Okej, no nieważne, no let's go. Kocham Was, moi kochani, i papatki, do następnego.